I mogą równie dobrze zagłosować na jedną z tych dwóch formacji. Ale z drugiej strony jest jakaś znacząca część młodego pokolenia, dla której PiS, jakby to powiedzieć, nie, no, nie jest atrakcyjny, tak? To jest może niesprawiedliwe nawet wobec PiSu, może, może ci młodzi ludzie nie, nie wszystko rozumieją, co Jarosław Kaczyński mówi, może, ale taki, taki jest fakt społeczny, że są uczciwi młodzi ludzie, patrioci Polacy, którzy chcą starać się o Polskę i uważają Jarosława Kaczyńskiego za starszego pana, który powtarza od dwudziestu lat to samo i nie ma coś z nim się kolegować, bo to, to, nie jest, to nie jest fajny kolega, tak? I dla tego typu ludzi ruch narodowy może być ciekawym y, rozwiązaniem, tak? I do nas tacy ludzie przychodzą, którzy mówią, jesteśmy Polakami, patriotami, prawicowcami, y, PiS nas nie pociąga, ruch narodowy nam się podoba. Więc...
A Solidarna Polska?
Tylko ja, ja nie wiem, czym ona się różni od PiSu. To, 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 to jest...
No trochę się...
Znaczy, no, oprócz tego, że, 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 że Zbigniew Ziobro jest młodszy niż Jarosław Kaczyński, to prawda, ale, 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 znaczy, ja, ja, my nawet, wie pani, mieliśmy taki moment bliższej współpracy, takiej organizacyjnej, znaczy merytorycznej współpracy z Solidarną Polską, mianowicie kiedy po Marszu Niepodległości były, znaczy na Marszu Niepodległości były te interwencje policji, notabene w tej sprawie toczy się w tej chwili śledztwo, nie ma żadnego śledztwa w sprawie organizatorów Marszu Niepodległości, ale na szczęście jest śledztwo w sprawie policji interweniującej, przekraczającej swoje uprawnienia na Marszu Niepodległości. I my wtedy zaproponowaliśmy taki projekt ustawy, yy, zmienia, znaczy nowelizacji ustawy o uprawnieniach policji. Na przykład wymagający to, żeby każdy policjant był oznakowany yy, z imienia i nazwiska. Yy, I myśmy, myśmy, myśmy te rzeczy kolegom z Solidarnej Polski podsuwali jako, jako, jako powiedzmy takie pomysły, że my ich nie będąc w Sejmie nie będziemy realizować, ale oni jeśli chcą, to, to mogą skorzystać. Także takie rozmowy prowadziliśmy. Natomiast, natomiast no, tak jak ja na to patrzę z zewnątrz, może, może, może trochę to jest mm, jakby niewystarczająca perspektywa, ale ja, ja, ja no, do dzisiaj jakby nie widzę, na ile mocno Solidarna Polska jest czymś osobnym niż, yy, niż PiS. Ale no nie wiem, życie pokaże. Tak, proszę. Tak. Ja nie prowadzę, to pani prowadzi.
Dobrze.
Okej.
Czyli to ja.
Proszę.
No to panie Arturze, w takim razie został jeszcze Kongres Nowej Prawicy.
Tak, tak.
Tak.
Z tym, że zdanie o tym pośle Hoffmanie, z tego co zauważyłem, to jemu bardziej odpowiada współpraca z, z S L D właśnie, tak jak prezesowi Kaczyńskiemu, ale prosiłbym o Kongresie Nowej, Nowej Prawicy.
No on się... Znaczy, no tak, poseł Hoffman rzeczywiście jest orędownikiem koalicji z S L D.
Ja zresztą myślę, ja zresztą myślę, że jest taka grupa młodszych działaczy PiSu, którzy nie mają na sobie tych doświadczeń historycznych, jakie ma Jarosław Kaczyński. Bo Jarosław Kaczyński, o którym możemy mówić lepiej czy gorzej, ale jest człowiekiem z ogromnym doświadczeniem historycznym i, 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 i z jakby dużym ładunkiem ideowości. Swoje w życiu przeżył, tak, a brat mu zginął w Smoleńsku. Natomiast jest grupa takich młodszych posłów z posłem Hoffmanem na czele, która w mojej ocenie ma taki dosyć cyniczny stosunek do tego, w czym uczestniczy. Czuje się właścicielami Prawa i Sprawiedliwości, właścicielami tych paru milionów głosów, jakie na PiS są oddawane, i ci ludzie czekają tak naprawdę na emeryturę Jarosława Kaczyńskiego, żeby móc przejąć partię i być może wtedy zrobić ogólnopolską koalicję z S L D. Jeżeli Hoffman to, to jest inteligentny człowiek, jeżeli Hoffman to dzisiaj mówi, to znaczy, że on za pięć czy siedem lat tę koalicję po prostu zrobi. Jarosław Kaczyński będzie protestował, będzie rzucał się na sali sejmowej <laughs> jak rejtan, żeby nie było koalicji PiS S L D, a poseł Hoffman powie: panie Jarosławie, pan już jest emerytowanym prezesem, my teraz podjęliśmy decyzję o sojuszu z S L D. No to jest taki czarny scenariusz, ale, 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 ale ja się go obawiam. Co do Kongresu Nowej Prawicy, no tak naprawdę to jest partia, w mojej ocenie partia jednej osoby, czyli Janusza Korwin-Mikkego, który jest niezwykle no, barwnym <clears throat> i publicystą, i felietonistą, i mówcą, i ciekawym myślicielem. Natomiast no, my w istotnej mierze nie podzielamy no, pewnej części jego, jego, jego poglądów. Tak? Jeżeli on mówi, że on ma poglądy konserwatywno-liberalne, to my z tą częścią konserwatywną jego poglądów chętnie możemy się utożsamić, ale z tą taką liberalną, na przykład kiedy się opowiada za legalizacją y, narkotyków y, w imię wolności obywatelskiej, to tam się po prostu, to tam się po prostu nie godzimy, no a to nie jest sprawa błaha, to nie jest sprawa <clears throat> bez, bez znaczenia. Więc, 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 więc my patrzymy z zaciekawieniem na Kongres Nowej <clears throat> Prawicy, ale, ale on nie jest, nie będzie członkiem Ruchu Narodowego, natomiast do Ruchu Narodowego przystąpiła dawna partia założona dwadzieścia lat temu przez Janusza Korwin-Mikkego, czyli Unia Polityki Realnej. Ta partia, na czele której Janusz Korwin-Mikke przez lata stał. <clears throat> On opuścił tę partię, ponieważ członkowie tej partii, którą on sam założył, uznali, że on jest zbyt dużym dziwakiem, zbyt dużym takim indywidualistą, takim egocentrystą, egocentrykiem, takim człowiekiem no, nieobliczalnym i nieprzewidywalnym. Stąd on się znalazł poza Unią Polityki Realnej. Założył wtedy właśnie Kongres Nowej Prawicy, dlatego nowej. Natomiast Unia Polityki Natomiast Unia Polityki Realnej podpisała deklarację ideową Ruchu Narodowego. Jej obecny prezes doktor Bartosz Jóźwiak prowadził panel poświęcony małej i średniej przedsiębiorczości na Kongresie Ruchu Narodowego. Także z obecną partią Janusza Korwin-Mikkego nie, a z poprzednią partią tak. To chyba, chyba nie omieszkałbym powiedzieć.
Dobrze, to sekundę, ten pan i potem ty. Proszę.
Panie pośle, jeszcze takie uzupełnienie, bo co pan rozumie przez partię jednego człowieka? No to już bardziej U P R można by nazwać partią jednego człowieka Jóźwiaka, nie? Bo, bo mamy struktury w wielu miastach, w wielu powiatach. Się dziwię, jak pan to rozumie, jednego człowieka.
Nie, ale wie, ja, nie, ja panu powiem, jak to, jak to rozumiem. Oczywiście, że jest, ja, no przecież ja byłem uczestnikiem nie partii Kongresowej Prawicy, tylko wydarzenia o nazwie Kongresowej Prawicy, bo partia, partia o nazwie K N P powstała po takim wydarzeniu, jakim był pisanym, powiedzmy, małymi literami Kongres Nowej Prawicy. Ja tam się w, w sali tej dużej kongresowej Pałacu Kultury i Nauki imienia Józefa Stalina wypowiadałem i wypowiadałem się ciepło o Januszu Korwin-Mikkem.
Kongresowy.
I widziałem te półtora tysiąca, czy tam ile, no pełną salę, pełną salę ludzi. Tylko chodzi o to, że jakby cała popularność K N P jest związana z osobistą popularnością Janusza Korwin-Mikkego i to tego będę się trzymał. Z całym szacunkiem dla pana, pańskiej tu obecności, pańskiej kamery.
Okej, ale to panie...
To nie ze względu na pana K N P jest popularny, tylko na jakimś tam poziomie, tylko ze względu na K N P.
<laughs> Nie, nie. Nie. Panie...
Ja panu podam kilka takich przykładów. Partia, i to nie są złośliwe przykłady. Partia Leppera, partia Palikota, kiedy one po raz pierwszy wchodziły do Sejmu, to nie dlatego, że Lepper wystawił czterdzieści jeden doskonałych liderów list, tylko był jeden Lepper w skali całej Polski, jakaś część polskiej wsi zakochała się w Lepperze i zagłosowała na nieznanych sobie kandydatów z listy Leppera. To samo mieliśmy z ruchem Palikota. Palikot uruchomił pewien potencjał nihilizmu społecznego. Jakaś grupa Polaków uznała, że takie destrukcyjne, wywrotowe działania są świetne, że, że trzeba iść w tym kierunku, więc Palikot wystawił czterdzieści jeden nikomu nieznanych osób i pięć procent wyborców na te czterdzieści jeden nikomu nieznanych osób zagłosowało. Więc w tym sensie Samoobrona była popularna ze względu na Leppera, ruch Palikota ze względu na Palikota, K N P ze względu na Janusza Korwin-Mikkego.
Oczywiście, tylko panie pośle, chciałem powiedzieć ważną rzecz, że tutaj w Zagłębiu czy na Śląsku, będąc w różnych organizacjach, współpracujemy. Zresztą wielu z nas w K N P ma poglądy narodowe.
Nie, no ale to też mam nadzieję, że tam pan nic nie nagrał takiego, co ja bym mówił, uwłaczającego Kongresowi Nowej Prawicy.
I, i dlatego, dlatego... Nie, to, to nie, nie, to, to nie jest kamera jakaś partyjna, nie?
Mówi, mówi, a, <laughs> dziękować.
Po prostu <laughs> my tu współ...
Mówiłem, w czym się różnimy. Mówiłem, mówiłem, w czym się różnimy.
Jasne, nie, znaczy trochę mnie zaskoczyło, bo właśnie chciałem zadać takie pytanie, bo tu współpracujemy i nie ma takich przeszkód, natomiast, natomiast chciałem się zapytać, jak to jest w Warszawie. No i już w międzyczasie dostałem odpowiedź, że nie jest dobrze, nie? Bo...
Znaczy, ja nie wiem, czy nie jest dobrze. No, no po prostu jest istotna różnica. Sam Janusz Korwin-Mikke o tym mówi w tym słynnym wywiadzie dla Polsatu News sprzed tam powiedzmy tygodnia.
Mhm.
Dlaczego słynnym? Nie ze względu na jego wypowiedź, ale ze względu na czyjąś inną wypowiedź.
Tak.
No bo tam Korwin, Tak, dwie kwestie naświetlmy. Po pierwsze, Korwin-Mikke jest pytany, co ruch narodowy, tak?
Tak.
I on odpowiada szczerze, mówi, w ruchu, tak jak on to uważa, mówi, w ruchu narodowym są narodowi liberałowie i narodowi socjaliści.
Tak. Tak.
To mówi, to ja bym z tymi narodowymi liberałami współpracował, a z tymi narodowymi socjalistami nie współpracował. I rzeczywiście u nas są osoby bardziej o wolnościowym spojrzeniu na gospodarkę i bardziej solidarystycznym, hmm. czy może nawet po części etatystycznym spojrzeniu na gospodarkę. I jakby ja rozumiem, że Janusz Korwin-Mikke może tych jednych bardziej jakby to powiedzieć cenić, a tych drugich mniej. No, ale dla nas punktem wyjścia jest interes narodowy i my jakby wszystkich narodowców skupiamy i mówimy, narodowy wolnościowiec, narodowy solidarysta mogą być w ruchu narodowym.
Oczywiście. Oczywiście. No. To jest zrozumiałe, oczywiście. No.
Natomiast tylko ta anegdotka, no to już a propos poziomu mediów, bo to niektórzy może wiedzą, niektórzy nie. Korwin się posłużył historycznymi przykładami, czyli wymienił kilka historycznych nazwisk przed wojny, tak?
Tak, tak.
Mówi, no ja to mógłbym mieć w Kongresie Nowej Prawicy, mówi, narodowych liberałów, takich jak Dmowski, Rybarski, Taylor, Heidel, no wszyscy od kilkudziesięciu lat nieżyjący. No i głupiutka dziennikarka Polsatu News mówi, no właśnie, dlaczego oni nie są w pańskiej partii?
Proszę bardzo.
Chciałbym zapytać, bo pan tutaj powołuje się na koalicję w Będzinie, że, że między PiS-em a S L D. Skąd ma pan takie informacje? To pierwsze pytanie.
Od dobrze poinformowanych osób.
No ale oficjalnie nie ma takiej koalicji.
No ale jeżeli prezydent jest z S L D, a wiceprezydent z Prawa i Sprawiedliwości,
Nie, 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 nie.
Nie, nie, popierany przez prawo.
Myli pan, bo wiceprezydent nie był, on startował tylko z listy Prawa i Sprawiedliwości, a nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
Tak? Nie, nie, nie jestem w domu.
no jeżeli ktoś startuje z listy Prawa i Sprawiedliwości, Prawo i Sprawiedliwość jak się odnosi do tego, że jest wiceprezydentem?
Nie, ja jestem tutaj na takim spotkaniu.
Ale to, to już jest dobro, dobrowolna decyzja tego pana.
No a jak się odnosi do tego Prawo i Sprawiedliwość? Czy cieszy się, że współpracuje z eseldowcem, czy martwi się tym?
To, yy, a gdzie jesteście?
Martwi się. Prowadzi
No
Tylko pani sami.
wojnę.
pan, pan nie mówi, czy się cieszy, czy martwi.
No słuchaj, no, no,
Trudno mi powiedzieć, bo ja nie jestem szefem, ale...
Pan mówi, że, że, że PiS się przestał interesować polityką od momentu, kiedy ten człowiek został...
ty, słuchaj, no, no to no wejdźcie do domu, ja tam będę zaraz.
Czyli gdyby jakiś kandydat PiSu został teraz ministrem kancelarii Bronisława Komorowskiego, czy, czy gdyby profesor Krystyna Pawłowicz, która nie jest członkiem PiSu, została teraz ministrem w rządzie Donalda Tuska, to pan by powiedział, to jej prywatna decyzja, my, to ona nie jest członkiem PiSu, nas ta sprawa nie interesuje.
Albo wiesz co? Yy, znacie centrum? Centrum Dąbrowice. Ten kościół. To ja tam jestem w tej salce przy kościele.
Tak by pan powiedział?
Ale tak naprawdę no, Prawo i Sprawiedliwość może udostępnić każdemu listę swoją, a jak ta osoba kandyduje...
Tak. Samochodem jestem, samochodem.
No dobrze, ale to, to PiS mógł się pomylić. Zgoda, mógł się pomylić, no ale czy PiS wobec tego teraz mówi, pomyliliśmy się, to
No nie wiem, nie wiem, bo na razie tutaj taka dyskusja.
No ale nie uważa pan, że, że
źle, że ten człowiek jest...
To z Warszawy taki jest pan Artur Zawisza i tu jesteśmy
określenie tego, że, że jesteśmy w koalicji, to, to jest nadużycie?
No jeżeli, ale według mnie pan to nie wręcz potwierdza.
na spotkaniu.
Jeżeli pan uważa, że nic złego nie ma,
No i zaraz ile to trwa?
Znaczy, ja
że kandydat z listy...
Godzinę, no nie wiem, no to, to może jeszcze z godzinkę macie dojedziecie do domu,
nie powiedziałem, że nie ma nic złego, ale ja powiedziałem, że, nie, że, że ten pan nie jest członkiem PiSu i nie,
No a jak, to powtórzę
tak?
nie jesteśmy w koalicji formalnej.
swoje pytanie, jak się PiS odnosi yy, do tej sytuacji?
Tutaj do centrum jakbyście dojechali, pod Bazyliką jest,
Trzeba by zapytać, zapytać szefa, który decyduje o tym.
A czy PiS od dwóch lat się nie wypowiedział na ten temat?
pod kościołem jest parking, ja tam parkuję i tam byście...
No nie.
No.
Chciałem jeszcze zapytać jedno, Jedną rzecz, z czego finansowany jest Ruch Narodowy?
Nie wiem, czy to
Co? Ze składek. Nasz kongres, nasz kongres kosztował trzydzieści tysięcy złotych. Myśmy to ogłaszali na stronach internetowych. Ogłosiliśmy zbiórkę datków na konto. Systematycznie podawaliśmy, jaki procent tej kwoty jest osiągany i w dniu kongresu udało się dobić do stu procent, czyli kongres, że tak powiem, zamknął się na zero, szczęśliwie nie, nie trzeba było dokładać jeszcze więcej z własnych kieszeni. Natomiast to jest trzydzieści tysięcy złotych. Partie parlamentarne jak PiS mają trzydzieści milionów złotych. No i to jest ta różnica w, jakby to powiedzieć, możliwościach działania.
Proszę o pytania.
Ja jeszcze mam jedno krótkie pytanie.
A
Ale bo pan już zadawał, mimo że dobre pytanie, ale dajmy szansę.
no chwilkę tylko.
Dobra, nie no.
Proszę bardzo.
Ja może takie pytanie zadam, niektórzy będą uważali za infantylne, ale jak to się stało, że ruch ogólnie, nazwijmy to prawicowy, był pan w Z H N-ie, Stefan Niesiołowski był w Z H N-ie, Czarnecki był w Z H N-ie. Nie będę wymieniał jeszcze innych nazwisk, że tak podzieliliście się panowie.
Nie, to nie jest infantylne pytanie, to, to jest bardzo...
Nie, bo ja nie potrafię tego odpowiedzieć, na przykład jak syn mnie o to pyta. Ty taki prawak jesteś, mówi, i co tu się porobiło z tym ruchem?
Znaczy, wie pan, yy, moja odpowiedź nie będzie też doskonała, bo, bo tu, tu, tu każdy musi swoją interpretację tego mieć, ale powiem tak, że po pierwsze, no to jednak był osiemdziesiąty dziewiąty rok, który, kiedy Z H N powstawał i przychodzili do niego ludzie w sumie, jakby to powiedzieć, zauroczeni czy zwabieni nazwą. Ale to jest bardzo mało, tak? Yy, że jak jestem za chrześcijaństwem i za narodem, to się wpisuję do Z H N-u. Później w toku działania ludzie się zaczynali orientować, że nie zawsze jak dwóch mówi to samo, to znaczy yy, to samo, tak? Tak jest nazwa Prawo i Sprawiedliwość, to każdy myśli, no aha, jestem za prawem, jestem za sprawiedliwością, no to ja się mieszczę w tej partii. A potem się okazuje, że pod tymi nazwami ludzie różne rzeczy yy, rozumieją. Więc tak naprawdę pod nazwą Zjednoczenie Chrześcijańsko-Narodowe różni ludzie różne rzeczy rozumieli. Niemniej znakomita większość tych znanych, aktywnych działaczy PiS jest na prawicy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent być może. Bo z tych nazwisk, które pan tutaj wymienił, mógłbym wymieniać inne, to, to powiem tak, większość dawnych Z H N-owców jest dzisiaj w PiSie, tak, tak naprawdę. Jest cząstka w Ruchu Narodowym, znakomita większość w PiSie i mogę wymienić, jak Ryszard Czarnecki, mimo że był w Samoobronie.
Natomiast dwa mogę wymienić nazwiska charakterystyczne osób, które jakby odeszły od prawicy, czyli ze starszego pokolenia Stefan Niesiołowski, z młodszego pokolenia Michał Kamiński. To są dwie osoby działające aktywnie antyprawicowo. One mają swoje osobiste, obaj zresztą mają swoje osobiste urazy wobec Jarosława Kaczyńskiego i w jakiś tam, powiedzmy, taki psychologiczny sposób odreagowywują. Ale tak, żeby, tak jak mówię, większość członków dawnego Z H N jest na prawicy, tak? Jakkolwiek rozumianej. Przypadek Niesiołowskiego jest raczej jakby wyjątkiem niż regułą.
Najgłupszy facet.
Tak, tak, tak.
Głupszego nie widziałem faceta jak Niesiołowski. Wie pan, przeżyłem sześćdziesiąt pięć lat. Najgłupszego to ja widzę Niesiołowskiego. W tej chwili taki uczony.
Znaczy wie pan, pa, pani tu Nie, tylko, tylko wie pan, ja panu powiem, ja, to ja panu powiem tak, bo tu pani powiedziała przypadek medyczny i ja w sumie się z tym zgadzam, ale, ale ja to mówię bardzo poważnie, że przypadek medyczny, więc nie w tym znaczeniu, y, że to jest po prostu zły człowiek.
Najgłupszy! Uważaj pan, że to jest najgłupszy facet. Tak trzeba się wyrażać.
On w tym momencie ma już pewną taką no, psychiczną skazę i tak naprawdę y, najgorsi w tym wszystkim są ci, którzy pozwalają, pozwolili mu kandydować do Sejmu. I, I to są prawdziwi winowajcy. On sobie powinien siedzieć, pić herbatkę, czytać książki i byłby spokój, że tak powiem. Dla niego, dla nas, dla wszystkich.
I, i, i nie jeść, i nie jeść szczawiu.
Natomiast
Szczawiu dwoma barwami.
tak.
I łapać karaluchy.
Natomiast źli ludzie, źli ludzie postanowili się nim jak psem gończym, jak psem gończym yy, posłużyć, no i to są prawdziwi winowajcy.
Dobrze, proszę bardzo.
Chciałbym zapytać jeszcze pana o stosunki z, z Rosją, naszego państwa. Jak pan uważa, czy one są poprawne, złe, czy powinniśmy na przykład bardziej zacieśniać stosunki z Rosjanami, czy, czy poluźniać?
Czy, no, yy, yy, stosunki z Rosją gołym okiem widać, że, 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 że są złe. To, że są dobre, to, to nawet Radek Sikorski by nie, powie, by nie powiedział, tak? One są złe. Pytanie, jakie powinny być. Natomiast one są złe, no w sumie w znanych przypadkach. Mamy śledztwo smoleńskie, no i tego nic nie musimy w szczegółach tłumaczyć, wiemy, co się w jego ramach działo. Mamy kwestię, którą tu chyba wspominałem, znaną także inwazji Gazpromu, czy czy planowanej inwazji koncernu Moshe Kantora na Azoty. Więc jakby no, i do tego stopnia, że aż Unia Europejska musiała nas ostrzegać w tych sprawach dywersyfikacji dostaw źródeł energii, że Polska jest za bardzo potulna wobec Rosji, więc, więc one są złe. Natomiast my na Kongresie Ruchu Narodowego mówiliśmy o tym, że Polska powinna skłonić się w kierunku Europy Środkowej. Takie zdanie tam było użyte, że my nie godzimy się na poddaństwo ani ze wschodu, ani z zachodu. I w innym miejscu było powiedziane, że ani Moskwie, ani Berlinowi nie powinniśmy dawać decydować o Polsce. Więc nam czasem jest przypisywana opcja rosyjska, Ale to jest błędna jakby rzutowanie historyczne, dlatego że Roman Dmowski, Roman Dmowski, pisząc swoją wiekopomną pracę Niemcy, Rosja, kwestia polska, uznał wtedy, że jak nastąpi wojna światowa, to Polska powinna być gdzie, w innym obozie niż są Niemcy, w innym obozie niż, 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 są, niż są Niemcy. A jak wiadomo, obozy były dwa, państwa centralne z Niemcami na czele i Entente, owszem, z Brytanią i Francją na zachodzie, ale z Rosją też na wschodzie. I Dmowski wtedy kalkulował, że jeżeli no, gdzie indziej niż Niemcy, no to musimy być za Ententą, a skoro z nią, no to między innymi z Rosją, ale nie po to, żeby być częścią Rosji, tylko po to, żeby pokonać Niemcy, a potem odzyskać niepodległość. I w pewnym sensie plan Dmowskiego się ziścił, dlatego że to państwa centralne przegrały wojnę światową. Rosja jej na szczęście nie wygrała, no bo była rewolucja bolszewicka, ale przyszło dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do podpisywania traktatu wersalskiego i w imieniu odrodzonej Rzeczypospolitej podpisywał go właśnie Roman Dmowski. Traktatu gwarantującego możliwie dalekie granice na zachodzie i możliwie dalekie granice na wschodzie. I teraz ze względu na tamtą historię często przypisuje się Ruchowi Narodowemu opcję prorosyjską. My rzeczywiście nie jesteśmy za, jakby to powiedzieć, nadmierną wojowniczością wobec Rosji, ale,
Idźcie sobie, idźcie sobie gdzieś.
ale, ale generalnie ten kurs